E, witam wszystkich i szczęść Boże wszystkim. Jak widzicie, e, sporo tego zboża mam. Trochę mi belno leci. Wiadomo, to nie trawa, ale zawsze coś żreć będą miały. Jeszcze tutaj mam, jak widzicie, lucernę. Tutaj zgrabię już po prasowaniu, bo tu nie będę miał gdzie wałka zrobić. E, też po niedzieli już koszę. I tak ja wam powiem takie przemyślenie. I tak powiem wam takie przemyślenie, jak już zacząłem mówić, że człowiek tak pracuje, pracuje, ten cały, całe życie i gówno z tego ma. Dobrze, że chociaż trochę będzie więcej. To mnie może tyłek uratuje, raczej moim krowom. I tu jeszcze dojdzie mnie otawa na tych dwóch kawałkach. Tamte zboże sobie zostawię do tam, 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 co widać daleko. Yy, do skoszenia kombajnem i pszenżyto. No i jakoś może ten, ten trudny rok przetrwam. Szkoda, że mi kukurydza się nie udała. Ale co na to poradzić? Musi być i tak. Dobra, idę ja teraz po prasę i będę sobie ciuko-, prasował. Miałem powiedzieć ciukowo. Kiedyś też kostkowało się. Oczywiście zboża wtedy się nie robiło. Najwyżej takie się robiło trochę wcześniej, wcześniej i się ciukowało na kostkę. To wysychało, to takie słomo, zielone słomo zboża było, nie? I też jadły. Nie powiem, że nie. A tutaj no jakoś trzeba sobie radzić. Jak widzicie, tu na tej mojej górce fajne widoki są. Tam sąsiadka mieszka, Ewa. E, tam następny, tu następna sąsiadka. Tutaj sąsiad też pokosił, jak widać. Zboże i pozbierał. No trudno, taki rok mamy, jaki mamy. Trochę nawozów tu posiałem, to lucernia się rzuciła. Tu też mam wsiewkę lucerni dana. Dano, to może jeszcze z raz skoszę. To wszystko zależy od pogody, czy popada, czy nie popada. Ale na tę suszę to wiecie co, że najlepsza jest lucernia, bo ona zawsze rośnie. I przy okazji ta druga trawa przy niej. Niebo mamy błękitne. Dobra. Idę ja prasować, potem wam pokażę, ile bel wyszło. E, do straty doszedłem, jak widzicie, przez ten wiatr. Po prostu szyb, e, drzwi się roztwartły i uderzyły w ramię od tu. Trzeba będzie kawał blachy wstawić. Bo tam szyba ta tu nam potrzebna, a nie, tu ja i tak i tak tutaj dobrze widzę, no. Bel sporowacie wyszło, jak będę owijał, to wam powiem ile. Tu jedna mi się rozwaliła, bo sznurka nie podało, ale dobrze i tu. Najwyżej ją zawiążę, wezmę chwytak dla krów, to od razu ją zjedzą.
Tutaj poprzygra- przygrabić trochę zostało, ale to krowy zjedzą. Jak widzicie, bel na belu i tam. Dobrze, duży plus. Duży, duży, duży plus. Wiecie co? Śmiechem, żartem, ale czternaście belek ominęłem. Tamta jedna mi się rozwaliła, bo sznurków nie podało. Jeszcze tam jedną minąć i to będzie wszystko. Dobrze, że skusiłem, to dobre i to. Mówię, a sucho, a wieje, jak nie wiadomo co. Sucho i wieje jeszcze nie, jeszcze powiem, że za ciepło nie jest. Bo jedno, że za ciepło nie jest, to jest bardzo dobrze, nie? Ale najwyżej tamtą belkę zawiozę do, tam na ogród pod dom, będą mieli co jeść. Na noc, bo ja na noc im trochę zawsze daję, żeby przyszły, bo tutaj wiadomo, tutaj to jeszcze co je przyjdzie zje jaki wilk. Nawet widzicie, nie ma komu mi ciągnika zaprowadzić do domu. Po prostu nikt nie umie jeździć. Taka to robota. Dobra, w tym odcinku to wszystko. Już wam się znudziło pewnie, ale ja nagrywam co dzień prawie to, co robię. Jak widzicie, tutaj takiego miałem, wiecie, kolegę, co mówił mi, że z moim kręgosłupem i z tym, po co ja to robię. To ja ci powiem, kolego, tak, to ja mam się położyć i leżeć i czekać może na śmierć w moim wieku, a tak sobie coś porobię, mam zwierzęta. Mówi, po co ci te zwierzęta potrzebne? Bo ja lubię te zwierzaki i temu je chowam. Zawsze mam do kogoś schodzić. Wiadomo, dużo nie chowam. Łapiemy, łapiemy. Czy nie chce mnie mocno wypić tej lucerni. Ale zawsze coś jakieś coś. No tak czasem to i tak jest, że ledwo człowiek się obróci. Ale póki jeszcze daje radę wsiąść w ciągnik, to coś będę robił.
Zaraz muszę trochę inaczej się ustawić. Wiadomo, za czysto mnie to się nie zebrało, bo to wąski podbierak i zboże jest dość ciężkie. Na razie rezygnować nie myślę. A co dalej będzie, to się zobaczy. Trochę na warsztacie się porobi, trochę tu. Zawsze to jakaś rozrywka. Dobra, nie będę was tu więcej zanudzał. Wszystkiego dobrego wam życzę. Na razie i żyjcie zdrowo, młodo i bogato.